Witam Was, kochani, w kolejnym filmiku o arkanach wielkich. Dziś będziemy mówić o karcie z numerem osiem, którą jest siła lub w niektórych taliach nazwana jest ta karta moc. I co możemy powiedzieć o tej karcie? Na tej karcie przeważnie zawsze jest przedstawiona kobieta, która jakby zapanowywuje nad dzikością zwierząt. Czasami jest to lew, czasami jest to, to tygrys. Tutaj na tej karcie w złotym tarocie, jak widać, mamy lwa, mamy lwicę, a tu, o ile się nie mylę, jest wilk. Kobieta ta, czyli moc, siła, przeważnie ma w swoim ubiorze lub gdzieś w okolicy ma znak nieskończoności. Tutaj akurat ta kobieta ma na pasku znak nieskończoności, który mówi również o naszej wewnętrznej sile, o naszym wewnętrznym wojowniku, który, którego mamy w sobie i tylko od nas zależy, jak użyjemy tej wewnętrznej siły. Czy użyjemy tej wewnętrznej siły do tworzenia czegoś, czy też do niszczenia. Bo jak zapewne wiecie, karta siła ma również swoje negatywne i pozytywne y, jakieś, y, wnosi jakieś wartości, y, w zależności od tego, jak y, ułoży się w rozkładzie kart tarota. No i przybliżmy sobie coś troszkę więcej o tej karcie. Ja mam tutaj porobione swoje notatki, oczywiście będę zerkać. A więc siła jest to przede wszystkim równowaga, walka z przeciwnościami, aktywność duchowa, odporność fizyczna, siła fizyczna także może nam się ukazywać w tej karcie. Optymizm, zaufanie sobie, swoim możliwościom, stanowczość, panowanie nad emocjami przede wszystkim też, także, że mając tę siłę musimy zapanować nad swoimi emocjami, żeby dobrze je ukierunkować i żeby po prostu ta siła nie stała się jakąś siłą niszczącą. To również jest zdrowie, wital, witalność, asertywność, pozytywne nastawienie, a także umiejętność przyznania się do błędów. W negatywie karta siły oznacza brak energii do jakichkolwiek działań, przemoc fizyczną często może ta karta sugerować w negatywie, brak panowania nad sobą, nad swoimi emocjami, zaborczość, nadmierna kontrola na przykład partnera lub nadmierna kontrola otoczenia, słabą kondycję. To może również sugerować ta karta jakieś problemy seksualne, ograniczenia, zahamowania seksualne i pragnienie zemsty. Osobę, którą będzie nam przedstawiała w rozkładach ta karta, to będzie na pewno osoba silna, o takiej tężyź-, tężyźnie fizycznej, jeżeli to będzie mężczyzna, chociaż kobieta też może być silna i, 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 i tęga, jak to się mówi, fizycznie. Również przede wszystkim będzie ta karta, mi się wydaje, że reprezentować kobietę, kobietę silną, kobietę odważną, która potrafi się zmusić do samodyscypliny, w dobrej kondycji i także kobietę namiętną. Jeśli chodzi o uczucia i o miłość, karta ta będzie sugerowała, że na przykład chcemy przejąć inicjatywę w związku. To jest przejęcie inicjatywy w związku, akceptacja swojego ciała, czyli zaakceptowanie siebie, pokochanie siebie, co jest również bardzo ważne w związku, żeby jeżeli akceptujemy i kochamy siebie, to potrafimy kochać innych i dawać innym miłość. To będzie również silne, to będą silne uczucia, to będzie namiętność, to będzie również dobry seks w związku, ale w negatywie może ta karta mm, sugerować na przykład przemoc w związku, zazdrość oraz uzależnienia od seksu, także trzeba by było się w tej kwestii przyjrzeć, jeżeli ta karta w zapytaniu o miłość wyjdzie nam po prostu w negatywie. Jeśli chodzi o pracę i finanse, będzie to pełne zaangażowanie do pracy, do różnych przedsięwzięć, e, jakichś projektów. Ym, będzie to pasja, która wypływa z nas y, i z pracy, którą wykonujemy. Y, to pomnażanie majątku, dobre efekty pracy, również praca z ludźmi lub y, praca ze zwierzętami i duża rywalizacja w pracy. Jeśli chodzi o zdrowie, karta ta przeważnie zapowiada y, dobre zdrowie, dobrą kondycję. Jeżeli będą już występowały jakieś problemy przy tej karcie, gdyby wyszła w negatywie w zapytaniu o zdrowie, może sugerować ona problemy z układem immunologicznym, jakieś kontuzje oraz problemy intymie, czy problemy natury intymnej, czyli jakieś problemy seksualne może również y, ta karta sugerować. Y, Ogólnie karta siły sugeruje nam przetrwanie i siłę w trudnych sytuacjach. Jeżeli wyjdzie nam, mamy zapytanie o jakąś trudną sytuację w pracy, czy jakąś ogólnie trudną sytuację i pytamy się, co nam, co nam tarot, że tak powiem, chce przepowiedzieć, chce pokazać i wyjdzie nam ta karta, to możemy być pewni, że po prostu ze wszystkim sobie poradzimy. Karta ta daje nam siłę, daje nam odwagę, daje nam opanowanie do tego, żeby pokonać wszelkie możliwe problemy. I można by było, że tak powiem, tak tą kartę interpretować. Może również mówić ta karta o takich cechach, mam tutaj zapisane i nie chciałabym tego zapomnieć, takich cechach jak y, wola zwycięstwa, samodyscyplina, odwaga, gadatliwość, dyskrecja, ale także poświęcenie i taką y, jakby to nazwać, takie poświęcenie i y, y, robienie coś dla kogoś, ale bez y, oczekiwania, że ktoś nam się, że tak powiem, odwdzięczy. To jest po prostu siła, to jest moc wewnętrzna, którą dana osoba w sobie ma i dzięki tej sile, tej mocy wewnętrznej jest zdolna poradzić sobie ze swoim życiem, ze swoimi problemami, a także udzielić pomocy innym. I jeżeli na przykład obok nas y, mamy rozkład tarota, pokaże się y, karta nasza lub nasz problem, a obok pojawi się siła w pozytywie, to możemy także liczyć na to, że albo my w sobie znajdziemy tę siłę, albo obok nas pojawi się jakaś osoba, która będzie miała w sobie tę siłę, tę moc, żeby pomóc nam. I to jeśli tyle, jeśli chodzi o kartę siły. Lubię tą kartę. Kiedy wychodzi mi na przykład jako karta dnia, wiem, że może to być dzień trudny, ale będę miała w sobie po prostu tę moc i tę siłę, żeby stawić czoła wszelkim trudnościom danego dnia. Także moim zdaniem ta karta jak najbardziej w pozytywie, chociaż tak jak mówiłam, każda karta tarota ma również swoje negatywne cechy i trzeba je brać pod uwagę, ale siła to raczej jest właśnie ta moc, ten power, którego mamy w sobie, ten wewnętrzny, bo zauważcie, ta postać na karcie, ona nie ma żadnej broni, ona nie ma nawet pejcza czy jakiegoś tam ym, bata, którym chciałaby dy- dyscyplinować te zwierzęta. Ona po prostu ma w sobie tę siłę woli i siłę ducha, dzięki której te zwierzęta są uległe i jej słuchają. I to właśnie sugeruje tą wewnętrzną moc, która, dzięki której możemy poskromić, że tak powiem, bestię w sobie. Dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam Was i do następnego filmiku.